Cześć, słuchacie Patoarchitektów. Prowadzą Szymon Warda
I Łukasz Kałużny. Wszystkie linki do tego odcinka klasycznie na patoarchitekci.io lub gdzieś link do tego tu pod spodem, tudzież patoarchitekci/io numer odcinka. Jedno z ogłoszeń startowych, czyli 21 lutego Szymon prowadzi otwarte szkolenie z modelowania danych nie tylko w SQL, czyli w jaki sposób zabrać te zadane w naszych aplikacjach i jak je ustawić sobie w środku baz danych. Ja za to 22 lutego prowadzę Kubernetes the Hard Way, czyli w jaki sposób tak naprawdę Kubernetes działa pod spodem i jak na niego nie przeklinać. Albo przeklinać już tylko i wyłącznie świadomie. Dobra, co masz dzisiaj, Szymonie?
Nie wiem, czy to kwestia por roku, czy czego, ale ja dzisiaj mam takie trochę kolejne odcinki, które są marudzące de facto, ale żeby nie było, też wychwalające. Jest pierwszy link, który wygrzebałem, to jest, ja to powiem, to jest miód na moje uszy de facto. Nazywa się to Replace Dogma with Engineering. O co chodzi? Był sobie system, który miał 35 milionów linii kodu bez komentarzy, więc sporawy, w monolicie. No więc konkret. Wdrożyli sobie co? Wdrożyli sobie SAFe'a. Dla tych, którzy nie wiedzą, SAFe to jest Scalable Agile Framework, czyli to jest Agile z release trainem. Czym jest release train? To jest taki generalnie taki pociąg sobie ładny, który tam zbiera wszystkie release od zespołów, zespołów i w końcu przyjeżdża na ten peron przygotowany raz na rok, czy tam raz na pół roku.
Raczej i co ważne, SAFe jest po to, żeby menadżerzy się czuli, że myślą, że mają kontrolę.
Tak, to jest, żeby z Agile'a zrobić waterfalla de facto. Kontekst dla tego zespołu, co oni robili? Oni mieli system, w którym mieli wydanie raz na rok. Cel, jaki po wdrożeniu SAFe'a, stwierdzili, że jest SAFe'a, wszystko jest fajnie, pięknie, tylko okazało się, że SAFe nic nie zmienił, nawet jest trochę wolniej, no nie? A ich cel był taki, żeby móc robić releasy 3 do 4 razy w roku. Czyli totalnie sensowna aplikacja enterprise'owa, naprawdę, no, nie jest to budowanie rakiet. Więc co do tego zrobili? Podeszli do tego zdroworozsądkowo, czego brakuje od jakimś czasu i co zrobili? Wyznaczyli sobie jasne cele, czyli 3 do 4 wdrożeń rocznie. Sensowne. Zastosowali oczywiście znany manewr, czyli odwróconego Conwaya, co może brzmi jak pozycja, wiadomo jaka, ale chodzi o to generalnie, że przeorganizowali organizację, zespoły biznesowe i tak dalej, po to, żeby mapowały się ładnie na nową strukturę zespołów, na nową strukturę modułów de facto systemu. Potem co zrobili? Zaczęli rozbijać ten system na mniejsze serwisy, niekoniecznie mikro, na mniejsze serwisy i wprowadzili od razu Contract Driven Development, czyli generalnie od samego startu ustalili generalnie, że serwisy są osobne, ale żeby było stabilnie, to ustalamy ładnie kontrakty i generalnie te kontrakty są tym elementem, który prowadzi ten development i nie łamiemy go. Co zrobili dalej? Wprowadzili BDD, żeby móc obtestować to sensownie, bo też wiedzieli generalnie, że wszystkiego nie otestują tak naprawdę, no bo pokrycie 100% fajnie mieć, ale po co tak naprawdę? Testowanie i wdrożyli QA-ów, ale na tej zasadzie, że QA-ów tak, ale automatycznych, bo QA, który testuje ręcznie, to jest spalenie pieniędzy po prostu, to nie ma większego sensu. Chyba że mówimy o, wiadomo, o takim testowaniu nie bieżącym, tylko naszym penetracyjnym, eksploracyjnym, tak dalej, to są zupełnie inne bajki, prawda? Dalej, postawili nacisk na operations, przede wszystkim na operations, jeżeli chodzi o wydawanie wersji, CI/CD Na optymalizację, ile danych jest w pipeline, optymalizację, ile pipeliny się wykonują, żeby móc szybko mieć deploymenty de facto. Dalej, wykorzystali testy end-to-end. Po co? Żeby móc testować połączenie tych nowych wydzielonych serwisów z tymże monolitem, no bo generalnie testy integracyjne jednostkowe są fajne, ale jak mówimy tak w dużej bazie kodu i w ogóle o życiu, to de facto end-to-end są jedyne. Dalej, testowanie na produkcji, żeby móc deployować fejkowe rzeczy, bo to no, z kilku godzin testów nagle po deploymencie po prostu wychodzi im to bardzo ładnie. I zaczęli mierzyć rzeczy, mierzyć metrykami, co im ile zajmuje. No i potem jest fajna w ogóle, artykuł jest dość długi na InfoQ, ale pokazuje, jak zastosowując dobre praktyki inżynieryjne, możemy osiągnąć te realne cele. Nie potrzebujemy, a nawet czasami te, ja nie lubię tych SAFe'a i tak dalej, można osiągnąć realny cel. To jest kwestia zdrowego rozsądku, a nie wdrożenia kolejnego magicznego frameworka, który niby nam wszystko pomoże. Nie, no to tak z gównianym kodem i tak dalej nie zajdziemy aż tak bardzo daleko i całą organizacją zrobioną. Bardzo fajny artykuł dla tych, którzy mają wątpliwości, czy Agile się spełnia i generalnie dogma jakakolwiek ma sens. Nie ma sensu żadnego.
Wiesz co? Nie, to naprawdę fajnie pokazuje całość układanki. Znaczy, trzeba sobie powiedzieć, coraz bardziej chcemy zarządzać, widzieć i w ogóle i firmy doradcze, bo SAFe jest tam wymysłem firm doradczych, zobaczyli, że można w tych obawach na tym bardzo, bardzo, bardzo dobrze zarobić.
Tak, bo wdrożenie takiego SAFa to jest proces i to jest drogie w organizacji.
To są bardzo przyjemne faktury dla konsultingów.
Dokładnie tak. Znaczy, według mnie to jest takie właśnie, że procesy w organizacji są potrzebne, bo organizacja rośnie procesami, ale nie może być tak, że wrzucamy procesy i jednocześnie ubijamy zdrowy rozsądek. To nie tak działa. To procesy nam rosną i my dopasowujemy metodologię do organizacji. Zresztą te kłótnie generalnie już teraz chyba trochę umarły mimo wszystko, ale dalej się zdarzają czasami, że a czy to jest agile? Nie, jak agile'a dostosowujemy do swojej potrzeby organizacji, to już nie jest agile, to jest jakiś tam powiedzmy twór Frankenstein. Nie. Organizacje są inne, mają różne potrzeby, trzeba dostosowywać do naszego kontekstu, a nie na pałę aplikować wszystko, co przeczytaliśmy w internecie. No, także wymarudziłem się. Ale artykuł bardzo dobry, naprawdę długi, ale naprawdę bardzo dobry.
Ode mnie takie ten. Zaczniemy nie od AI i LLM-ów tym razem. Dwie rzeczy, dwa artykuły z Newstack.io na temat WebAssembly w bieżącym roku. I to jest ciekawe, bo jest jedna rzecz, wygląda na to, że komponenty, ja teraz ostatnio jakoś porzuciłem na parę miesięcy śledzenie, co się dzieje w WebAssembly, bo czekałem, aż się parę rzeczy wykluje. Jedna rzecz wygląda na to, że powoli standaryzacja komponentów w WebAssembly zaczyna się budować, czyli w jaki sposób będzie ten core hostingowy, moduły aplikacyjne, biblioteki, jak to będzie poukładane. Więc to jest jedna taka istotna rzecz, która się pokazuje, żeby to prościej zacząć budować. I patrząc się z takich predykcji, które są, i z nią się zgodzę, że być może ten rok będzie początkiem WSAMA na produkcji.
Znaczy on w jakiejś formie na tam produkcję wjeżdża, tylko bardziej takiej świadomej produkcji tak naprawdę, czyli że kodu biznesowego.
Tak, jeżeli popatrzysz i tam jest z tych predykcji jest jedna właśnie tak pięknie nazwana WSAM Home is on the server side.
I to jest taka rzecz, z którą bardzo, bo wszystkie te eksperymenty w przeglądarce, zróbmy aplikacje i inne rzeczy, no walić to.
Bym się z tym zgodził. Ale uważam, że WSAM w tym roku na produkcji jako eksperymenty. Nie wierzę, żeby to się pojawiło jakoś tak.
Znaczy nie, dlatego wiesz, masz jeszcze problemy z językami, z innymi kawałkami, które są w całości, bo jak popatrzymy, to całość jest właśnie założenie z tych predykcji, że w tym roku WebAssembly Server Interface, Memory Management i Component Model zostaną jako te addony do tego core'owego standardu wreszcie zatwierdzone i dodane.
Właśnie mi gdzieś minął, pamiętam w zeszłym roku, do końca roku właśnie raport odnośnie WASMA w kontekście właśnie kompatybilności języków. I to faktycznie to tak różowo nie wygląda generalnie. To tak był taki hype, że dostawcy nagle o, robimy, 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 ale to nie jest dowiezione do końca, żeby to faktycznie było takie na spokojnie możemy tego używać.
Tak, więc takie rzeczy, inaczej założenie, czyli najważniejsze ten WebAssembly Interface, że on pojawi się Modular System Interface, że będzie 1.0 wyjdzie na koniec, że w tym roku osiągnie GA.
Czy może tak, ja pamiętam z tego raportu, jak przypominam sobie, to było to, że najlepiej wyglądało to chyba w Go albo w Ruście jakoś tak. A że reszta języków w ogóle była daleko, daleko, daleko.
Tak, Go i Rust.
To była taka przepaść tak naprawdę, wschodziła w dół.
Więc wiesz, zobaczymy. No, tak jak mówiliśmy, server-side dla serverlessów i wymiany Dockera na to, jest to jakiś game changer.
Kubernetesów.
Nie jest to jakiś tam niesamowite wow, ale z punktu widzenia sposobu zabezpieczenia, wystandaryzowania naprawdę wywala ileś warstw po drodze.
Czyli jest sensowne i na pewno pozwoli też szybciej się skalować chociażby horyzontalnie. No nie, więc to ma sens jak najbardziej. Niezłe.
Dobra, jako nowy deployment model trzeba to tak to sobie podsumować, bo tam inni jeszcze znajdziecie pieprzenie głupot o lokalnych LLM-ach, innych rzeczach, wyrzućcie to do kosza. To nie ma to w tym momencie wchodzenie w to poza sztuką dla sztuki, takiej dla waszej codziennej pracy.
Poza podłączeniem tego pod obecny hype, żeby mogło się mówić.
Tak, żeby było, to tak, żeby się finansowanie znalazło. Dobra, co u ciebie?
AWS, jak żeśmy ganiali go w zeszłym odcinku, to teraz pochwalimy. Znaczy pochwalimy, bardziej informacyjnie, chociaż tak też, no zobaczymy. AWS aktualizował swojego WAF-a, czyli Well Architecture Framework. Jest to zbiór praktyk, assessmentów tak naprawdę, który ma i zarówno ma AWS, i ma Google, Google ma tam Cloud Architecture Application, jakoś tak. Azure ma też właśnie WAF-a Framework. W ogóle jak zbudowany jest, do tego zacznijmy. AWS-owy Well Architecture Framework, na Operations, operacja, czyli opsy, security, reliability, performance efficiency, cost optimization and sustainability. Doskonale znamy, bo korzystamy z WAF-a ażurowego i on jest bardzo podobny, ten sustainability trochę inaczej wygląda. Tam się coś zmieniło, doszły ogólnie w tej rewizji, jest trochę większy nacisk na opsy, tak naprawdę, trochę praktyk połączonych, trochę refaktorów można by powiedzieć. Ale co mnie zastanowiło tak naprawdę, no to bo ten element, bo wszystkie pozostałe są dość logiczne, Ten sustainability, wiadomo, to jest taki, a okej, ciekawe, co tam jest. No i tu można się powiedzieć w ogóle całe, co w zeszłym roku było głośno właśnie odnośnie zieloności deploymentów, odnośnie całego FinOpsa, odnośnie tego, jakich tam commitmentów różnych firm, że będzie bardziej zielono i tak dalej, i tak dalej. Jak się spojrzy na ten sustainability, tak naprawdę to jest taki miks praktyk, dobierz odpowiednie workload do twojej potrzeby, skaluj się. To jest taki ładny PR-owy ruch, pomieszanie de facto opsów, skalowania, optymalizacji kosztowej i performance efficiency do jednego worka de facto. Więc tak, no, myślałem, że coś ciekawszego wymyślał, ale ogólnie trochę hejtu wylałem, ale mimo wszystko WAF jako taki, jeżeli siedzicie w AWS-ie i albo to AWS-owy, jeżeli w Google to Google'owy, jeżeli chodzi w Azure to Azure'owy, to jest coś, na co warto mieć tego świadomość i warto się zapoznać i nawet sobie zrobić dla samego ćwiczenia, żeby wiedzieć, gdzie jest i czego brakuje. To jest zbiór praktyk, który naprawdę ma sens. No i jest jako tam jedno z wielu assessmentów Microsoftowych. Dobrze, tyle. Co tam u ciebie, Łukaszu?
Next one. Dobra, to teraz dla was to będzie zbiór linków. Tak, AI. Zacznijmy od zabawniejszego. Poszło sobie na The Verge, poleciał sobie wpis na temat, ktoś próbował robić tam opisy, inne rzeczy, bo Amazon jest też platformą, gdzie sprzedawcy wrzucają, tak jak na nasze Allegro. To też nie wszyscy mają świadomość, to też jest platforma e-commerce'owa i co jest zabawne, opisy są takie: I'm sorry, but I cannot fulfill this request as it's going against OpenAI use policy. Czyli ktoś załadował API do generowania tych opisów na bazie OpenAI i w ogóle nie walidował tego, co wrzuca do sklepu. Jest pełno tak zdropowanych produktów.
Łukasz, doskonale wiesz, że po prostu jakiś system wystawiony na Amazonie pochwalił się, że nagle ma integrację z OpenAI-em i wszyscy zaczęli tego używać na pałę i integrować się automatycznie.
Daj się ma AI, Tak, ale wiesz, brzmi to zabawnie, jak nagle widzisz taki zestaw. To jest całość, że trzeba sobie sprawdzać automatyzację. Dobra, i teraz przejdźmy do takich z mniej zabawnych do bardziej poważnych problemów z bezpieczeństwem. Anthropic zrobił dość ciekawy eksperyment i zrobił z tego świetny paper, publikację naukową na temat zatruwania modelu. Świadomie zrobili sobie LLM, władowali w niego backdoora. W zależności, jeżeli w prompcie będzie ustawiony rok 23, to generuje kod, który jest OK. Jeżeli 24, to bierze i to generuje backdoory w odpowiedziach kodu.
Przerażające.
Bardzo ciekawy sposób zatrucia, ale i poczekaj dalej. I teraz całość, wiecie co, ja bym podsumował, traktowano, sprawdzano tam w zależności od tego, które podejścia pozwolą, w zależności co użyć, że tak powiem, jak to wpadnie, jak wpadnie fine-tuning, jak wpadną te inne rzeczy. I patrząc się, co ciekawe, w jednej z metod to mnie rozwaliło. Adversarial training, nie wiem, jak to dobrze na polski przetłumaczyć, ale jedna z metod retrenowania modelu, zamiast usunąć to, pozwoliła modelowi generować jeszcze lepsze backdoory.
Czy to wracamy do tego, o czym się mówiło jeszcze i jak ja byłem na studiach, do trenowania w ogóle modeli ML-owych, tak naprawdę machine learningowych, nawet powiedzieć tych modeli takich prostych w ogóle, de facto regresji i tak dalej, że kluczem to jest zbiór danych. I de facto, co było takim niesamowitym rozwojem do poznawania liczb tekstu rysowanego czy tam pisanego de facto, to po prostu zebranie, to słowo image, o, jak to się nazywał ten cały zbiór. Ktoś siadł i uporządkował generalnie i zrobił dobry zbiór trenowy do trenowania tych modeli. I dzięki temu to się wszystko ładnie rozwinęło. A ta złuda generalnie, że damy AI, a tam damy mu gówniane dokumenty i będzie to super, to tak jest powiedzenie generalnie. Gówno na wejściu, gówno na wyjściu, z całym szacunkiem, no ale tak to z reguły wygląda, no nie uciekniemy od tego. Ale to jest problem, bo tego nie ma jak zwalidować. Nie ma opcji, żeby takie rzeczy wychwycić tak naprawdę. Więc wokół czegoś takiego governance zbudować, trzeba by zacząć od danych de facto i teraz co, certyfikację danych de facto, musieliśmy mieć teraz zaufanych dostarczycieli danych, co realnie oni się obecnie przed tym bronią, żeby tego w ogóle nie robić, żeby nie skrajpowali. Ciekawe.
No, nie, więc tak, całość jest przepiękna właśnie, jak bardzo jest to problematyczne. Przepięknie pokazuje <laughs> ryzyka i wiesz, i pytanie jest, jak będzie wyglądało na przykład w kontekście tych wszystkich dużych setów danych, zeskrapowania internetu, jak wpadnie jakiś kod na GitHubie, ktoś zacznie publikować specjalnie kod, który żeby się tylko znalazł jako backdoor.
Znaczy tak, a w ogóle pokazuje takie, jak to fajnie wyglądały te wszystkie ruchy, o których mówiliśmy na naszym odcinku właśnie, używania właśnie modeli, znaczy wdrażania takich małych systemików przez biznes. Kod, który powiedzmy niewiele mógł zrobić, a teraz załóżmy sobie włożył, a LLM-a de facto weźmiemy sobie, bo tam firma fajne rzeczy robi, nam pomaga i wyobraź sobie, że to chodzi w wewnętrznej sieci firmowej, nie jest zwalidowane i po prostu tam w takie rzeczy mogą wejść.
Nie, więc warto sobie przeczytać właśnie Sleeper Agent Training. Jak to mocne, o tak, mocne. Dobra, no to co, Szymon, dajesz mi tą niespodziankę, bo słuchajcie, cieszy się jak małe dziecko w cukierni, lodziarni czy wesołym miasteczku na to, co ma mi teraz pokazać, więc Szymonie, pokaż linka, którego nie widziałem.
Ja w końcu, bo ten temat mi się przewijał od dłuższego czasu tak naprawdę. I on mi irytował już od jakiegoś czasu, miałem też do czynienia z nim zawodowo de facto i on nie do końca rozumiem poziomu głupoty, która się tutaj dzieje, bo tak samo jak mówiliśmy jakiś czas temu, Łukaszu, o tym patternie, żeby zapisywać do bazy, a potem generalnie, żeby ominąć outboxa, że pierw zapisujemy do bazy, a potem nawet nasz system bierze z tego. No to teraz widzę, że coraz więcej głosu dochodzi, coś nazywa się CDC, czyli Change Data Capture.
Tak, jest to bardzo stara metoda.
Na czym to polega? Polega na tym generalnie, że zamiast wysyłać wiadomości między serwisami na przykład, to co robimy? Wpinamy się transaction loga naszej bazy relacyjnej i w tym momencie z tego transaction loga, ponieważ każda informacja, zanim baza zapisze, zapisuje do transaction loga, co ma zmienić dokładnie, czyli daną tabelkę de facto tak wchodzi tak naprawdę i potem generalnie to zapisane do transaction loga, aplikowane do bazy i transaction logu jest oznaczone jako, że tak udało się, jest w porządku, no nie? Czyli baza relacyjna ma swój event sourcing, no musi coś tam mieć. A teraz jest taki ruch bardzo mocny, żeby teraz wywalić w ogóle albo nie używać w ogóle komunikacji po kolejce, żeby aplikacje nie wysyłały wiadomości, tylko żeby przez CDC właśnie propagować informacje generalnie. I teraz na starcie powiem, zanim ten cały hejt wyleje. CDC ma swoje zastosowanie.
Jeżeli potrzebujemy super małej latencji, jeżeli mamy jakiś stary system, którego nie ruszymy de facto tej bazy, ktoś utrzymuje zewnętrznie.
Słuchaj, Szymon, dużo można powiedzieć, jest to świetne rozwiązanie, kiedy budujemy klasyczny warehousing.
O, i właśnie, i do raportowania takiego.
Inaczej, klasyczny warehousing, czy tak jak mówisz, nie możemy się dostać do środka, potrzebujemy zrobić real-time analitykę, inne rzeczy. Tak, takie rzeczy narzędzia się budowało od lat na bazie transaction logu i mają do tego snapshoty, inne rzeczy.
I potrzebujesz do tego załóżmy wrzucić dane z wielu baz relacyjnych, na przykład do data lake'a, tego typu rzeczy. No i taki cały analityka, warehousing, to super tego się nadaje.
I nie chcesz wyliczać różnic innych rzeczy, które przy niektórych spapranych monolitach, zbyt prostych aplikacjach czy zamkniętych pudełkach są robienie, co się zmieniło jest i snapshotowanie jest traumą, o tak jak data engineer ma to przygotować do tego ETL-a.
Dokładnie, więc to ma swoje miejsce. Ale artykuł jest bardzo długi w ogóle. To jest w ogóle prezentacja i tam zachwalanie, jak to wygląda i ja tam mnie czoło tego artykułu boli, bo ilość sytuacji, że no bo teraz jakie problemy są w takim CDC? Po pierwsze, zmiany widzimy per tabela. Więc problem jak wychodzi prosto, no to teraz załóżmy, mamy zmiany poszczególne de facto, albo poszczególne statementy właściwie widzimy tak naprawdę, co one zmieniają, no nie? W tym momencie mamy teraz, że nie widzimy de facto, co należy do całej transakcji. No, czyli nie widzimy tego w sensie, co się faktycznie zmieniło. Ale jest na to rozwiązanie, Łukaszu, bo teraz są komponenty, które korelują ze sobą te statementy tego CDC i po stronie odbierającego rebudują ten widok. Bo nie wiedziałem, co ze sobą zrobić, jak to przeczytałem. No, co za debilny pomysł.
Inaczej, wiesz co, to jest, ja popełniłem parę razy rzeczy na jakichś kurde pudełkowych kupach, jakąś logikę na triggerach w bazie danych, bo to wygląda jak klasyczna logika, jakbyś zrobił chamskie triggery w bazach danych, wiesz, o co chodzi.
Ja już triggery wolę bardziej.
Ja wiem, bo przynajmniej wiesz, co się dzieje.
Ale ten artykuł nie poprzestaje na tym momencie. Idziemy dalej. W ogóle jaka wspaniałość CDC. Co możemy zrobić? CDC, wyobraź sobie, może jest dobrą alternatywą do outbox patternu. Nie potrzebujesz wcale tego mieć. CDC jest rozwiązaniem. Artykuł mówi o tym, jak z tego CDC, to co oni robią? Oni teraz robią taki myk, że wrzucają to oczywiście gdzie? No, wrzucają na Kafkę. I teraz mają topic i uwaga, topic jest per tabela. Więc nagle wyobraź sobie, ile masz, to są setki tych tabel nagle generalnie, tych topików musisz zbierać i je koreluje ze sobą magicznie, które z tego systemu. Dla mnie poziom absurdyzmu tego całego artykułu jest niesamowity. A to teraz kilka argumentów, czemu CDC jest złem. Po pierwsze, to odbudowanie stanu klienta, zmiany kontekstu w ogóle, co się zmieniło w całości. Po stronie klienta jest debilne, bo nagle mamy wielu słuchających, którzy muszą tą logikę rozproszyć. To w ogóle nie o to chodzi. Dalej, mam informację, że coś się zmieniło, nie mamy czemu to się zmieniło. No nie? To jest takie, że potrzebujemy tego kontekstu biznesowego. Nagle tego kontekstu się wyzbywamy całkowicie w ogóle. Nie mamy żadnego correlation ID, którego nie będzie. Nie mamy kontekstu użytkownika. Nie mamy nic. Mamy gołe dane, które ponownie dla hurtowni, raportowania, super. Dla czegokolwiek aplikacyjnego nie ma to żadnego sensu. Idziemy dalej. Łukaszu, z twojego doświadczenia, co jest z reguły najbardziej ograniczającym elementem wydajności aplikacji?
Baza, łaza.
Dokładnie baza. A co ma droższy core? Baza czy aplikacja?
Baza.
I to tak mniej więcej rzędu około 200-300 razy jest droższe.
Ja inaczej, wiesz co, ja, Szymon, pomyślałem w ogóle o innym fuck-upie. Fiksowanie release'u update'em na produkcji.
Ale jeszcze dalej idziemy. CDC.
Nie, ale popatrz, bo ja teraz tak pięknie myślę, jak coś zrobił na tym jakiś tam outbox, integrację. Wiesz o tym, że update na produkcji ze złym where'em siekającym całą tabelę się zdarza.
Ale nawet inna opcja. Co się zwaliło i musisz po prostu poprawić dane de facto. I nagle CDC ci to rozepchnie wszystko w lewo i w prawo generalnie.
I nagle i weź uratuj stan.
Nie masz wersjonowania żadnego, bo nie masz, no bo masz konkretne tabelki, więc nie wiesz, co się dzieje. Nie masz żadnej walidacji na poziomie kontraktu, który wysyłasz, po prostu wysyłasz tabelę de facto. Dalej to idziemy tak. Wiesz, czy miałeś doświadczenie jakieś, co się dzieje, jak się CDC zapcha, bo ono się może zapchać. Baza się wyłącza. A co się dzieje, jak się kolejka zapcha? System działa, odpowiada, tylko wiadomości sobie kolejkuje w outboxie. Nic wielkiego się nie wydarzyło generalnie.
A tutaj
Mamy centralny punkt, który mamy dane i rozsyłanie i to jest CDC. Znaczy wysyłamy wewnętrzne pola, od tego zacznijmy też w ogóle. Co więcej, problemy są takie, to występuje czasami, mało ludzi jest tego świadomych, phantom update. Jak mamy ORM-a, ORM nie zawsze łapie stan poprawnie i czasami on update'uje tabelki z tej samej na tę samą wartość de facto. I nagle mamy taki CDC i tam się to propaguje, jaka tabele słownikowe i tam lata w lewo i w prawo. Mamy taki totalnie single point of failure na wszystko, na dane i na wysyłanie wiadomości. Ja tu mogę jeszcze dużo marudzić, ale kurde, co za debilne aplikowanie pomysłu na wszystkie możliwe wersje. Sorry, już skończyłem marudzić.
ty chciałeś mój usłyszeć śmiech, jak to zobaczę.
Wiesz co, absurdyzm pogłębiania się w praktykę, która ma swoje miejsce. I ponownie, to ma swoje zastosowanie.
Raczej ma sens, ale nie tak, jak jest to przedstawione.
Tak, no.
Bo to wiesz, to całość polega na tym, że, przepraszam za to określenie, ale kurwa jego mać, spierdoliliśmy architekturę, spierdoliliśmy kod aplikacji i teraz chcemy to spierdolić jeszcze bardziej. No bo tak to brzmi, sorry.
Nie, właśnie, wydaje mi się, że to nie wynika z tego, że generalnie ktoś coś popsuł. To wynika z tego generalnie, jak zrobić coś inaczej, bo czyli CDC w teorii ma swoje plusy, bo jest szybkie, jest łatwe, jest konsystentne. No nie, to naprawdę, mamy minimalną latencję.
No wiesz, i teraz popatrz się, jak się zachowa, jak będziesz robił clean-up baz, kompaktował log transakcyjny, inne zabawki, które są.
Łukasz, wiem, ale pamiętasz to, co mieliśmy argumentację odnośnie tego artykułu właśnie odnośnie zastąpienia Outboxa. Jak pokażesz CDC juniorom albo komuś, kto nie ma doświadczenia właśnie w utrzymaniu aplikacji, albo jak one żyją, pokażesz na prezentacji, to stary, no i majtki spadają. Na prezentacji to wygląda fenomenalnie. No nie, nagle masz system stary, włączasz CDC i masz system oparty o wiadomościach. W ciągu jednej 45-minutowej prezentacji i jeszcze tam Kafkę dorzucisz generalnie, więc no po prostu plan pięcioletni rozwoju aplikacji robisz w 45 minut de facto.
Aż z wrażenia chyba telefonem Szymon pacnął o ziemię.
Z zegarkiem o biurko patrzyłem. Więc to jest znowu fajna rzecz prezentacyjna, życiowo miejmy trochę rozsądku. Znowu, wracam do tego pierwszego artykułu. Jednak rozsądek rządzi w tej sytuacji.
De facto CDC jest spoko, ale zostajemy przy analityce, ETL-ach, innych rzeczach, tam gdzie ma on swoje miejsce.
Albo systemach, które potrzebują super niskiej latencji, ale z reguły takich systemów nie budujemy.
Inaczej, tam gdzie jest potrzebne niskie opóźnienie, to co tutaj zaprezentowali jest zawodne.
Na pewno nie użyją Kafki, powiedzmy sobie szczerze. No.
Tak, ale w ogóle wiesz, ile hopów sieciowych dostajesz tutaj?
Dużo, tak.
No właśnie, więc nawet jeżeli popatrzysz sobie na niskie opóźnienia, to tutaj będą one wysokie. No to co? Kończymy tym wesołym akcentem.
Dobrze, trzymajcie się.
Na razie, hej.